W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj Wielki Wtorek i prorok Izajasz w swoim słowie dzisiaj do nas mówi: Pan mnie powołał już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. I dalej mówi o Mesjaszu, który ma przyjść. To zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Jezus Chrystus nie przyszedł, aby zbawić tylko naród wybrany, tylko Izraela. Tak rozpoczął nauczanie od ziemi izraelskiej, tak najwięcej czasu spędził na nauczaniu w ziemi Izraela. Niemniej przyszedł zbawić wszystkich ludzi. Wszystkich ludzi, którzy istnieli wówczas na ziemi, kiedy On z nimi żył, ale wszystkich ludzi od pierwszego człowieka stworzonego przez Pana Boga, aż do ostatniego, który będzie jeszcze żył tutaj na ziemi. I to Boże otwarcie również na narody pogańskie kłóciło się z wierzeniami Izraela. Izrael, czekając na Mesjasza, chciał, aby to był król, który ich uczyni panami całej ziemi. Chciał, żeby to był ich szczególny król, tylko ich. A tutaj okazuje się, że On przyszedł do wszystkich i On nie czyni różnicy między człowiekiem z różnego pochodzenia narodow- narodowościowego. I kiedy dzisiaj patrzymy na Ewangelię według świętego Jana, kiedy wsłuchujemy się w te słowa, możemy zdziwić się postawą Judasza. Jezus zapowiada, jeden z was mnie zdradzi. I tutaj mamy piękny opis z Ewangelii świętego Jana, Jana, który był wtedy z Jezusem właśnie tam, w wieczerniku. Jana, który pisze, że jeden z uczniów jego, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. To właśnie on spoczywał na piersi Jezusa. I on pyta się, który to? Który to cię zdradzi? Jezus mówi, ten, któremu umaczam kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. Jezus wiedział, że wypełniają się wszystkie proroctwa. Jezus wiedział, że ma być wydany przez jednego ze swoich uczniów. I wypełnia się wszystko. Uczniowie tego nie rozumieli, bo kiedy spożył Judasz ten kawałek chleba, Jezus do niego mówi: co chcesz czynić, czyń prędzej. Idź, niech rozpocznie się ten czas mojego umierania. A uczniowie myśleli, że po prostu mówi mu: idź, zakup, czego nam potrzeba na święta. Nie pomyśleli o tym strasznym czasie, który nadchodzi. Nie pomyśleli o tym, że za chwilę będą się wypełniać słowa, które Jezus im powiedział, że Syn Człowieczy będzie wydany na ukrzyżowanie i odda swoje życie na krzyżu. Oni, kiedy wtedy w wieczerniku jedli z Nim tą ostatnią wieczerzę, nie myśleli, że to już będzie ostatnia. Myśleli, że to będzie jedna z kolejnych. Przecież widzieli moc Jezusa. Przecież widzieli, że jednym słowem ucisza burzę. Przecież widzieli, że rozmnaża chleb, wskrzesza umarłych. Któż mógłby odebrać mu życie? Nie rozumieli, że wypełnia się wszystko. Że Jezus nie przyszedł tutaj, aby na ziemi zakładać królestwo jakieś ziemskie, polityczne, związane z jakimś narodem, związane z jakimś terytorium. Jezus przyszedł, aby odnowić w nas prawdę i aby utwierdzić w nas prawdziwy obraz Pana Boga. Żeby nam pokazać, nie tylko wytłumaczyć, ale pokazać, kim jest Bóg i jak bardzo nas kocha. Że to nie jest tak, że Judasz go wydaje wbrew jego woli. To nie jest tak, że on poddaje się jakiemuś zrządzeniu losu. On świadomie i dobrowolnie mówi, co masz czynić, czyń prędzej. Ja chcę wypełnić to dzieło. Ja chcę oddać moje życie za was. I bardzo wyraźnie, ale delikatnie mówi swoim uczniom: dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i wam teraz mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Jeszcze nie możecie. Tylko ja mogę wstąpić do nieba i otworzyć bramy, które są zamknięte, abyście później i wy mogli tam wejść. Nikt inny tego uczynić nie może. Dlatego zstąpiłem z nieba na ziemię, aby wam te bramy otworzyć, aby usunąć całą tą barykadę grzechów, całą, cały ten mur grzechów, którym zamurowaliście sobie bramę do nieba. Oczywiście uczniowie, nie rozumiejąc tego, Patrzyli na niego zdziwieni, a Szymon Piotr pyta: Panie, dokąd ty idziesz? Jezus też bardzo ładnie mu mówi: dokąd ja idę, ty teraz ze mną pójść nie możesz, później pójdziesz. No i wiadomo, Piotr, który był bardzo porywczy i na swój sposób po ludzku kochał Jezusa, mówi: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie. Przecież ja jestem gotowy na śmierć. Tak, on nie kłamał, on nie żartował, on nie mówił przewrotnie. On, patrząc po ludzku na Jezusa, powiedział zgodnie z tym, co przeżywał: życie moje oddam za Ciebie, po ludzku. Wiemy, że kiedy przyszła zgraja, aby aresztować Jezusa, chwycił za miecz i rzucił się na kohortę. No przecież to jest śmierć, sam z jednym mieczem nie da rady pokonać kohorty. Więc to jego pragnienie oddania życia za Jezusa, um, zginąć z Nim, to było jego pragnienie, ale po ludzku, nie rozumiejąc jeszcze wtedy, że to nie o takie oddanie życia chodzi. I wtedy Jezus mu odpowiada: życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Bo sposób, w jaki ty chcesz oddać życie za mnie, nie jest Bożym sposobem. Nie myślisz znowu po Bożemu, ale po ludzku. Nie myślisz o tym, żeby oddać życie z miłości, ale żeby oddać życie jako bohater w walce. A to nie o to chodzi. Bo ja nie przyszedłem, aby tutaj bohaterstwo uprawiać, ale aby z miłości oddać moje życie za zbawienie dla was. Aby swoją krwią otworzyć wam bramy nieba, usunąć tą całą barykadę z grzechów, którą sobie postawiliście. Rozwalić ten mur grzechowy, którym uniemożliwiliście sobie wejście do nieba. Uczniowie wtedy jeszcze tego nie rozumieli. A Jezus wiedział o wszystkim, co się stanie i mimo to dalej kontynuował to, do czego tutaj z Ojcem zdecydował się dopełnić. Dalej kontynuował swoją misję. Dalej szedł tą drogą, która prowadzi go na śmierć. Na śmierć z miłości. Nie porażkę, ale zwycięstwo ukazujące naj, nam najpiękniejszy obraz Boga, który z miłości do nas chce za nas umierać, aby nas od śmierci uwolnić. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.